Hej, witajcie w mojej kuchni i w kolejnym foodbooku, w którym pokazuję, co jem przez cały dzień. Także zaczynamy od śniadania.
I ja tutaj użyłam gruszki, do tego sera pleśniowego oraz szpinaku. I na początku pokroiłam gruszkę w takie cienkie plasterki, które kolejno włożyłam do mikrofalówki na dosłownie 45 sekund, żeby tylko tak lekko mi się w niej podgrzały. Przekroiłam moją bułkę, a później pokroiłam ser pleśniowy, ale nie musi być tutaj ser pleśniowy, może być na przykład ser feta. Fajnie właśnie jakby był taki słonawy, to będzie się tak fajnie komponował, ale myślę, że może być również ser camembert, on również będzie tutaj pasował. Wybaczcie za moją trochę poszarpaną bułkę, ale rozmrażałam ją i później ciężko się kroiło. Kładę na nią szpinak, później ser pleśniowy i na to wszystko, jak podgrzeje mi się gruszka, to układam również na to plasterki gruszki. Kolejno biorę orzechy nerkowca, które przełamuję na takie mniejsze kawałki i posypuję nimi moje kanapki. Jak ktoś ma, to można też użyć tutaj orzechów włoskich, też będą się fajnie komponowały. Posypuję to wszystko rozmarynem, a następnie polewam dosłownie taką odrobiną miodu. I tak prezentuje się mój posiłek. Wygląda bardzo dobrze, a w dodatku był przepyszny. Także ta kompozycja smaku słono, słodka, do tego jeszcze te chrupiące orzechy, naprawdę co jak co, ale ten posiłek bardzo polecam, żeby sobie przygotować. I to taka dobra opcja dla osób, które się nie potrafią zdecydować, czy chcą zjeść śniadanie na słodko, czy na słono, bo to takie dwa w jednym, także można mieć ciastko i zjeść ciastko.
Teraz przyszedł czas na obiad i głównym jego elementem będzie tuńczyk. Ale tak, zanim sobie go otworzę, to na pierwszy moment skroję oczywiście cebulę.
Do tego pokroiłam jeszcze dwa ząbki czosnku i później wrzuciłam to wszystko na patelnię i podsmażyłam. W międzyczasie gotował mi się również makaron, tutaj fajnie by pasował świderki, ale ja akurat nie miałam. I później wpadłam jeszcze na taki pomysł, żeby dodać do tego marchewki, bo akurat miałam. I w międzyczasie jak ją obierałam i kroiłam, to niestety lekko mi się przypaliła cebula, także nie powtarzajcie tego błędu, ale dodanie jej tej marchewki było ogółem dobrym wyborem. Do tego dodałam tuńczyka oraz pomidory w puszce. A po tym wszystkim jeszcze dodałam jogurt grecki.
I nakładam. Stwierdziłam, że na początku dodam sobie jeszcze trochę szpinaku. Kolejno po nim makaron. I następnie mój tuńczyk w sosie pomidorowym. W ogóle wyszła mi całkiem spora, pokaźna porcja, także ciężko było to przejeść. No i potem byłam na długo syta. W ogóle wygląda troszkę jak takie spaghetti bolognese, ale w wersji rybnej. Koło 17 stwierdziłam, że zrobię sobie owsiankę, więc wsypałam płatki owsiane, do tego wlałam trochę mleka i miałam jeszcze otwarte takie mleczko kokosowe, które postanowiłam, że również sobie dodam i zobaczę, jak to będzie smakowało. Było w formie takiej trochę zbitej, więc ciężko było go nałożyć. To wszystko wymieszałam i wrzuciłam do mikrofalówki na jakieś 4 minuty. W międzyczasie skroiłam sobie moje składniki, czyli tutaj połówkę banana, do tego trochę gruszki, która została mi z rana, ze śniadania. Wzięłam sobie również masło orzechowe, tutaj akurat o smaku chili. Wolę w wersji klasycznej, ale akurat mi się skończyło. Do tego trochę orzechów nerkowca i jedno Raffaello na osłodę. I tak wygląda efekt końcowy. Dla mnie całkiem spoko, bo lubię, jak na talerzu dużo się dzieje. Później pojechałam poćwiczyć trochę na orbitreku i ćwiczyłam na nim koło 45 minut i nawet trochę się zmęczyłam.
Na orbitreku już poćwiczyłam, także tak, wróciłam teraz już w końcu do domu, jeszcze trochę, no, zagadałam się z mamą, także dopiero teraz wróciłam i jestem dosyć głodna, także robię sobie jedzenie i mam tutaj awokado, które muszę już użyć, bo mam jakiś czas. Zrobię sobie taką kanapki, mam tu bułkę. Byłam w trakcie po prostu rozpakowywania się, bo byłam też jeszcze przy okazji na zakupach, także mam pęczki rzodkiewki. Jeszcze nie włożyłam, część sobie może wykorzystam przy okazji awokado, zrobię sobie jedno jajko sadzone i na jedną część jeszcze nie wiem. Dobra, robię i <laughs> zobaczymy.
I na początku przekroiłam moją bułkę. Tam w tle już mi się smażyło moje jajko sadzone i później zajęłam się awokado. Tak jak mówiłam, miałam je już trochę w lodówce, także ono już było lekko miękkie, więc fajnie, bo super się rozsmarowało na kanapkach, nie trzeba było go kroić. Przyprawiłam później solą oraz pieprzem ziołowym. Później pokroiłam moje warzywka, miałam resztkę pomidora, którego chciałam sobie użyć, więc położyłam to wszystko na jedną kanapkę. Później miałam również ogórka, którego skroiłam. Kilka jego plastrów użyłam. Później dodałam również rzodkiewkę i to wszystko położyłam na moją tą jedną kanapkę. A na drugą poszło jajko sadzone. I tak prezentuje się moja kolacja, a zarazem ostatni posiłek tego dnia. Jedna kanapka z jajkiem sadzonym, druga z warzywami i wyszła mi z nich taka spora wieża. Ciężko to było przegryźć, ale ogółem jedzenie przepyszne, do tego wszystkiego herbata. No i tak jak mówiłam, jako że jest to mój ostatni posiłek, to bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku i widzimy się ponownie w kolejnych filmikach. Pa!